Dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj szykujecie się razem ze mną na taki standardowy dzień, po prostu będę pracować, spacery, siłownia, <laughs> jedzenie i tak dalej. Więc dzisiaj zaczynam oczywiście od pielęgnacji. Pokażę Wam też, jak w ostatnim czasie robię swoje włosy na Dysona, żeby uzyskać taki fajny efekt lekko zrobionych włosów, co zajmuje mi dosłownie kilka minut. Mój ulubiony makijaż, stylówka, więc zaczynamy od pielęgnacji, dlatego że jest to też film, który powstał we współpracy z marką Cetaphil. Jest to marka, która produkuje dermokosmetyki, które są rekomendowane przez dermatologów. Świetnie sprawdzają się dla takich cer wrażliwych, dla cer, które potrzebują odbudowy bariery hydrolipidowej. Więc jak mogliście zobaczyć, na początku użyłam sobie tej emulsji micelarnej do mycia twarzy. Ona jest delikatna, nie pieni się, nie wysusza skóry i bardzo przyjemnie mi się jej używa i na dzień, i na noc się sprawdza. A teraz chcę nałożyć ten krem. Na noc już od dłuższego czasu używam tego kremu, to jest dokładnie lipoaktywny krem nawilżający i on jest boski. Ja go w ogóle zaczęłam używać po Waszej rekomendacji w momencie, kiedy nagrywałam Waszych ulubieńców pielęgnacyjnych 2022 roku i od tamtego momentu się zakochałam. On ma taką fajną, lekko powiedziałabym, że taką piankowo-silikonową formułę. Oczywiście nie ma tutaj żadnych silikonów, ale jest to właśnie świetny dermokosmetyk do takiej regeneracji skóry po kwasach, po retinolu, po retinalu. A na dzień zaczęłam sobie używać właśnie tego kremu, to jest Ultra Krem Intensywnie Nawilżający. On jest lżejszy właśnie od tego, który Wam pokazałam przed chwilą, ale też genialnie nawilża. I ogólnie Cetaphil skupia się właśnie na zadbaniu o skórę wrażliwą, tak żeby nie było żadnego ściągnięcia skóry, żeby nie było podrażnień, szorstkości, suchości, czy właśnie tej naruszonej bariery hydrolipidowej. I ten krem jest boski, bo on teraz delikatnie się jeszcze klei, ale zaraz lepiej się wchłonie i przepięknie nawilża skórę, więc to jest taki, powiedziałabym, podstawowy, klasyczny krem, który można używać i rano, i na wieczór. I oba te kosmetyki świetnie mi się sprawdzają, więc bardzo się cieszę, że po tym jak przetestowałam ten krem, to Cetaphil się do mnie odezwał i chciał właśnie współpracować i mogłam przetestować sobie kolejne ich propozycje, więc ten właśnie wylądował na mojej twarzy. I jeżeli chodzi jeszcze o to, jakie składniki mamy tutaj w tym kremie, to oczywiście oprócz gliceryny mamy masło shea, mamy witaminę E, B3, mamy prowitaminę B5, więc to są takie składniki, które będą bardzo mocno odżywiały, nawilżały i skupiały się na tym, żeby właśnie ta skóra była jak najlepiej zadbana. Szczególnie jeżeli właśnie macie taką cerę wrażliwą, która no nie może używać zbyt takich mocno aktywnych składników, no to to jako takie zadbanie o skórę będzie idealnym wyborem. I oczywiście dbam o to, żeby też nałożyć odpowiednią ilość filtrów. Nie każdy filtr to są dwa palce, ale jeżeli mamy taką, powiedzmy, że klasyczną formułę, klasyczną konsystencję, no to wtedy dwa palce będą odpowiednie. Bo też oczywiście są takie filtry, które na przykład są bardzo gęste, no to tutaj oczywiście nie musimy nakładać aż dwóch palców, bo to po prostu będzie za dużo. Ale znowu jak coś jest takiego mega płynnego, no to dwa palce mogą okazać się za małą ilością. A jeżeli chodzi o włosy, to ja tutaj używam cały czas Dysona i jestem z niego bardzo zadowolona. Wcześniej używałam dwóch innych nakładek, teraz używam jeszcze tej dużej, okrągłej. I najpierw sobie włosy suszę, później będę je wygładzać. Teraz jest na właśnie takim tym wygładzającym. Do suszenia używam tutaj tego, później właśnie obracam, zaczynam wygładzanie. I tak wyglądają już prawie wysuszone włosy. Teraz ściągam tą nakładkę i zakładam tą. I czasami robię tak, że na cztery części dzielę, ale kiedy nie mam czasu, to robię sobie coś takiego, że biorę tutaj tą pierwszą część taką troszeczkę mniejszą i to dzielę sobie na dwie części. Znowu ustawiam sobie na ciepłe powietrze i robię tylko przede wszystkim końcówkę. I tak to powinno wyglądać. Zostawiam teraz, przekręcam sobie tutaj te kierunki, dlatego że chcę kierować wszystkie włosy na zewnątrz. I włosy mam już gotowe, teraz spsikuję lakierem, ten jest z Bumble and Bumble. I w międzyczasie w ogóle nic nie rozwalam, bo one i tak mi się rozwalą przez to, że te włosy nie były aż tak mokre i przez to, że nie użyłam żadnego takiego kremu czy pianki, która by mocniej utrzymała ten skręt, ale nie chodzi mi w ogóle o skręt, tylko chodzi mi o takie delikatnie zawijane końcówki, które będę miała, jak sobie po prostu zrobię kitkę, bo raczej w rozpuszczonych włosach nie chodzę. Dobra, i tak te włosy wyglądają w tym momencie, więc jak widzicie, one już delikatnie się rozwaliły, ale ja bardzo taki efekt lubię. Olejek z czarnuszki na końcówki i idziemy się malować. I też ten olejek troszeczkę zabije ten skręt, ale To nic. Dobra, i przechodzimy teraz do makijażu. Nałożyłam sobie już mój ulubiony żel do brwi z Hean Lamination Brow Gel. Chciałam go ostatnio kupić, bo ten już mi się powoli kończy i on jest, słuchajcie, w Hebe non-stop wyprzedany. Wydaje mi się, że on się w ogóle lepiej sprzedaje niż Claresa, co w ogóle mnie nie dziwi, bo ja wolę właśnie ten, więc będę musiała polować. I teraz sobie ułożyłam właśnie szczoteczką od kredki do brwi, a to białe na rzęsach to jest ta baza z Essence. No i teraz właśnie przechodzę do tuszowania rzęs i w ostatnim czasie łączę sobie te dwie maskary, czyli z Maybelline Sky High, to jest ta wodoodporna i to jest naprawdę genialna maskara. I po niej, tak żeby tylko jeszcze dobrze wykończyć te rzęsy, używam Telescopic False Lash z L'Oreala. Ale też powiem Wam, że w ostatnim czasie trochę zmieniło mi się takie całe podejście do makijażu i ogólnie do tego beauty YouTube'a. Może kojarzycie, że ja kilka miesięcy temu mówiłam, że ja nie planuję przestawać nagrywać filmów makijażowych, że dalej to bardzo mocno mnie ekscytuje i ja uwielbiam testować kosmetyki. Ten rok w ogóle jest dla mnie dosyć mocno taki, nie chcę mówić, że przełomowy, ale dosyć mocno zmienia mi się myślenie i w ostatnim też czasie znalazłam moje po prostu takie największe hity makijażowe. Znalazłam też bardzo dużo hitów pielęgnacyjnych i po prostu nie czuję takiej presji, żeby cały czas testować nowe kosmetyki, dlatego że mam już takie swoje hity, takie kosmetyki, z którymi spokojnie mogłabym zostać i nie musiałabym testować nowych kosmetyków. Natomiast dalej jest tak, że jak widzę jakąś ekscytującą nowość, to mam ochotę to przetestować, ale pamiętajcie, kilka lat temu jak, nie wiem, Anastazja wychodziła z nową paletą, czy pojawiało się coś nowego z Eveline, to wszyscy po prostu nie mogli się doczekać, żeby to wszystko przetestować, bo to było tak ekscytujące, bo tego nie było aż tyle na rynku. A teraz niestety jest już taki, nie wiem czy przesyt, ale naprawdę jest masa kosmetyków i złapałam się ostatnio na tym, że jak właśnie widzę jakieś nowości, to zauważyłam, że niewiele z nich jakkolwiek sprawia, że powiedzmy, że serce bije mi szybciej. Jest kilka takich kosmetyków, ale właśnie zdarza się coś takiego dużo rzadziej niż kiedyś. I z jednej strony jest to dla mnie przykre, bo ja zawsze byłam taką bardzo makijażową i kosmetyczną dziewczyną. Nie mówię, że ekspertem, tylko po prostu bardzo lubiłam testować nowe kosmetyki. A w ostatnim czasie troszeczkę się to zmieniło. Myślę, że Wy też to zauważyliście, że trochę mniej tych kosmetyków w ostatnim czasie testuję, ale po prostu nie chcę też testować czegoś, co po prostu mnie samej nie interesuje. I zastanawiam się cały czas, w którą stronę, jeżeli chodzi o YouTube, chcę dążyć, co chcę konkretnie nagrywać i też chcę popróbować różnych nowych sposobów. Oczywiście nie chcę rezygnować z YouTube'a, bo to jest No, moje hobby zaczynało się jako hobby i cały czas tak jest i ja nie nagrywam dlatego, że muszę, tylko dlatego, że chcę, bo tak naprawdę mogłabym się skupić tylko i wyłącznie na Outspire i tyle. Ale nie chcę tego robić, chcę być na YouTubie, chcę nagrywać filmy, bo po prostu lubię to robić. Natomiast chcę też nagrywać takie rzeczy, które jednak Wam się też będą podobały, no bo to nie chodzi też o to, żeby nagrywać tylko i wyłącznie dla siebie w momencie, kiedy na przykład no, nikt nie będzie tych filmów komentował, bo to też nie o to chodzi, tak? Bo mimo tego, że robię to, co lubię, to chciałabym, żeby jednak jakiś tam odbiór był. I to też nie jest kwestia tego, że właśnie świat beauty troszeczkę podupadł po wiadomo jakich zdarzeniach, no bo ja jednak cały czas się zapierałam, że ja dalej będę to robić i że no nie interesuje mnie, że to nie jest tak popularne, tylko po prostu u mnie w głowie coś się takiego zmieniło i myślę, że to po prostu jest dlatego, że marki w ostatnim czasie nie wypuściły nic takiego szałowo ekscytującego i po prostu nie czułam już dawno takiego, wiecie, szybszego bicia serca od kosmetyków. Brwi i rzęsy mam już gotowe, teraz przechodzę sobie do makijażu twarzy. NYX Plump Right Back, już mi się kończy, ale mam nowe opakowanie. No i właśnie widzicie, nie kupiłam nowej bazy, żeby coś przetestować, tylko kupiłam tą, którą już znam i uwielbiam. No i właśnie jestem bardzo ciekawa Waszego zdania na ten temat. To nie jest, słuchajcie, też tak, że ja na przykład chcę Wam w tym filmie powiedzieć, że już nie będzie więcej makijażowych filmów i że, nie wiem, przerzucam się tylko i wyłącznie na vlogi, bo tak na pewno nie będzie, dlatego że ja dalej chcę utrzymywać tą tematykę, którą mam. Chcę Wam powiedzieć, że może być trochę po prostu mniej takich filmów typowo z testami. Teraz podkład z Rosy to jest ten mineralny podkład matujący i ja mam go w odcieniu tym najjaśniejszym French Vanilla, bo ja dalej uwielbiam kosmetyki, dalej uwielbiam makijaż, tylko po prostu też przez to, że przestałam w ogóle wrzucać unboxing paczek PR-owych i tak dalej, to zaczęłam dostawać dużo mniej paczek i tak naprawdę dostaję, nie wiem, ze 2-3 tygodniowo. I z jednej strony jasne, że to jest trochę przykre, że może nie, że przykre, ale chodzi o to, że no wiecie, no marki powywalały mnie z list PR-owych, co jak najbardziej rozumiem, no bo skoro ja nie pokazuję, to po co oni mają mi to dalej wysyłać, bo ja jednak wolałam już coś przetestować i dopiero wtedy Wam pokazać, a nie po prostu pokazywać same kosmetyki, bo to dostałam. Ale też przez to, że właśnie zaczęłam dostawać mniej trochę tych kosmetyków, to zaczęłam czuć takie większe Większy przepływ powietrza przez toaletkę, przez to, że też robiłam właśnie to sprzątanie i tak dużo tych nowych kosmetyków do mnie nie przybywa, a jeżeli już coś wychodzi, co mnie interesuje, to ja po prostu to kupuję i wtedy mam większą kontrolę nad tym, ile mam kosmetyków, jak to u mnie w kosmetyczce wygląda i co używam po prostu na co dzień. No uwielbiam, jak ten podkład wygląda. Jeżeli właśnie nie chcecie używać tego upiększacza, bo na przykład dla Was daje zbyt takie mokre wykończenie, to spróbujcie sobie tego podkładu matującego, bo jak widzicie, on wygląda turbo naturalnie, ale nie jest aż tak mokry. Korektor z Golden Rose, Just Touch. No i ja też wiem, że u mnie jest taki problem, że ja nigdy nie miałam takiej konkretnej niszy. Dlatego, że ja zawsze nagrywałam vlogi, zawsze nagrywałam filmy modowe i zawsze nagrywałam filmy kosmetyczne i pielęgnacyjne. I wiecie pewnie, jak tam siedzicie w tym Instagramie, w tych wszystkich takich profilach, które mówią, jak się wybić i tak dalej, no to zawsze się mówi, że trzeba mieć tą niszę, a ja tej niszy właśnie nigdy nie miałam, bo ja interesuję się i lubię zbyt wiele rzeczy. Tak samo no, musimy jeszcze tutaj dorzucić podróże, chociaż to nie jest aż tak regularne i częste, żebym miała się nazywać jakkolwiek kanałem podróżniczym. Mój ulubieniec, Eveline Varieta. No i właśnie mogłabym na przykład zrezygnować z filmów kosmetycznych i przenieść się bardziej na filmy modowe i po prostu vlogi. I to by było, powiedzmy, że częściowo rozsądne, ale ja nie chcę. Ja dalej chcę wrzucać też filmy kosmetyczne i pielęgnacyjne i właśnie kolorówkowe, no bo bardzo lubię to robić, tylko nie z taką częstotliwością, jak właśnie robiłam to kiedyś, bo nie dlatego, że mi się nie chce, tylko dlatego, że wypuszcza się mniej takich ekscytujących nowości. I ja też wiem od Was, że to już aż tak bardzo Was nie interesuje, bo to, co ktoś chciał znaleźć, to już zapewne znalazł i nie poszukujecie, już nie ma też takiego problemu, żeby znaleźć fajną paletę neutralną na co dzień, żeby znaleźć fajny podkład, żeby znaleźć fajny rozświetlacz, bo po prostu tyle już tych kosmetyków jest na rynku. Więc możecie też mi dać znać pod tym filmem, co Wy najbardziej lubicie u mnie oglądać, albo co najbardziej, o może to by było fajne, co najbardziej cenicie w moich filmach, nie żeby tutaj mi słodzić, ale co Waszym zdaniem wyróżnia mój kanał. No bo ja na przykład, nieskromnie mówiąc, uważam, że właśnie ja zawsze miałam takie najbardziej rzetelne testy. Czyli, że ja nigdy nie nagrywałam pierwszego wrażenia, ja nigdy nie robiłam recenzji po jednym dniu, tylko chciałam właśnie jeszcze przez kilka dni do przodu przetestować, żeby powiedzieć Wam, czy Wiecie, bo mogłam mieć po prostu gorszy dzień z makijażem i na przykład, nie wiem, turbo suchą skórę miałam, albo po prostu coś mi wyskoczyło i ta skóra nie wyglądała dobrze, albo wróciłam z wakacji i zawsze wtedy mam gorszą skórę niż kiedy siedzę w domu i to może bardzo mocno wpłynąć na ocenę danego produktu, a w momencie, kiedy jestem w stanie już troszeczkę dłużej przetestować, to ja po prostu wtedy mogłam lepiej to ocenić. Użyję sobie teraz bronzera i różu też z Romy. I ja nie kojarzę naprawdę nikogo, kto w taki sposób też wykonywałby takie testy i recenzje, dlatego nie mówię, że rezygnuję z tego, bo jeżeli pojawi się coś takiego ciekawego, co chciałabym w ten sposób przetestować, to oczywiście dalej będę to robić. No ale właśnie jestem ciekawa, czy jest coś innego, co na przykład bardzo lubicie, czego ja na przykład nie zauważam albo nie uważam, żeby było, nie wiem, w jakiś sposób wyróżniające, to chciałabym poznać właśnie Waszą opinię, więc jeżeli coś takiego macie, to dajcie znać. Ja wiem, że też dużo osób ma w tym momencie, twórców, takie rozkminy, dlatego że szczególnie takich starszych, bo ja już jestem na YouTubie, ostatnio wybiło mi, nie wiem ile. Ja nie jestem osobą raczej, która świętuje różne rzeczy. Urodziny 30 spędzę po prostu na chacie, nie planuję <laughs> nic robić, więc ja raczej nie jestem z tych takich, wiecie, świętujących, ale mam kanał 12 lat. 12 lat prowadzę kanał, więc to jest też normalne, że przez te 12 lat w końcu będzie taki moment, kiedy będę kwestionowała w ogóle to, co robię, czy to ma jakikolwiek sens, czy to, co robię, w jakiś sposób komuś pomaga. I ja wcześniej też miałam jakieś takie krótsze rozkminy, ale ta w tym, o której <laughs> mówię teraz, trwa tak naprawdę od początku roku. I ja cały czas się zastanawiam, cały czas to rozkminiam. Ja w ogóle też jestem osobą, która bardzo dużo roztrząsa kwestie różne i bardzo dużo myśli na dany temat. Czyli taki, wiecie, jak to się mówi po polsku? Overthinking. Wiecie, o co chodzi. I tak właśnie mam w tym momencie, no bo jednak już trochę robię, kompletnie nie chcę tego przerywać, bo ja naprawdę uwielbiam to robić. I dalej chcę nagrywać, tylko po prostu zastanawiam się, co mogłabym jeszcze ulepszyć, co mogłabym zmienić. Spray z Kiko. Kompletnie nie planowałam z Wami rozmawiać na ten temat, ale jakoś tak mi nagle to przyszło do głowy, bo to, co chciałam Wam powiedzieć, to to, że właśnie jestem też na takim etapie w swoim życiu, kiedy kompletnie nie przeszkadza mi wychodzenie z domu bez makijażu i tak naprawdę jeżeli nie nagrywam czy tutaj na YouTubie, czy rolek na Instagramie, bo też bardzo mocno wkręciłam się w nagrywanie rolek, co prawda nie na MsDoncellita, a na Outspire, ale nagrywam regularnie, no to wtedy jednak chcę być pomalowana, żeby to po prostu wyglądało, wiecie, spójniej, a nie, że się odwalę, a na twarzy brak makijażu. Ale na co dzień, kiedy nie mam w planach nagrywania, to po prostu się nie maluję i wychodzę tak i na dwór, i na siłownię, i tak dalej, i nie mam czegoś takiego, że nie wiem, czuję się gorzej, czy że nie jestem pewna siebie. Fajne uczucie. I kiedyś tak nie miałam, bo zawsze kiedyś musiałam, nawet kiedyś tam nagrywałam, że zawsze musiałam wychodzić z brwiami i z rzęsami. Teraz, jak sobie myślę, że mam się tylko pomalować po to, żeby iść na siłownię, a potem wieczorem zmywać tą maskarę, to mi się nie chce. <laughs> I wtedy po prostu się nie maluję i wtedy, wiecie, przechodzę do takiej części pielęgnacyjnej i od razu sobie nakładam oczywiście olejek do demakijażu, no bo miałam filtr na twarzy, ale nie muszę już przechodzić jeszcze do zmywania maskary. Jest to fajne, bo ja teraz właśnie jak używam tej Sky High z Maybelline, no to ona jest, przez to, że jest wodoodporna, to trochę ciężej się zmywa, no ale efekt na rzęsach naprawdę daje fajny. I ostatnio mój must have w makijażu to jest ten cień z Glam Shopu Iskry w kolorze Bestseller. To niby z jednej strony dużo nie daje, ale jednak sprawia, że mamy taki makijażu. Ostatnio miałam to kombo na ustach i ono bardzo mi się podobało, czyli Ingrid we współpracy z Lexi w numerze 3 i Maybelline Vinyl Ink w odcieniu Peachy. Pogadałyśmy, makijaż zrobiony, to teraz jeszcze lecimy ze stylówką. No dobra, to jeszcze outfit. Tak wygląda moja baza. Mam na sobie nasze body Outspire Classic i jeżeli ono Wam się podoba w jakimkolwiek kolorze, to daję znać, że będziemy je wycofywać, więc ani nie będziemy już doszywać, ani nie będzie nowych kolorów i to, co jest na stronie, to jest, więc jeżeli Wam się podoba któryś kolor, to polecam się zainteresować tym tematem. Kolejna rzecz to są spodnie wide legi z Zary. Pasek jest z Zalando, ale nie pamiętam teraz, Zain, o wiem, marka Zain. Buty to są Puma Maze albo Mais, nie wiem jak to się czyta. Tak wygląda model, bardzo fajny. W ogóle też zastanawiałam się, czy nie nagrać takiego filmu z przeglądem moich butów sportowych, bo jednak to jest coś, w czym chodzę najczęściej, nie chodzę w szpilkach, tylko właśnie w takich butach i mam trochę, mam Conversy, mam Pumy, Adidas i tak dalej, więc dajcie znać, czy coś takiego by Was zainteresowało. No i to jest kurtka z przedostatniego haula, czyli ta taka oversize'owa, ale krótka z Zary. Uwielbiam ją. I pomyślałam, że tutaj najlepiej pasowałaby mi jeszcze nerka z Prady, więc od razu ją sobie zakładam. A jeżeli chodzi o biżuterię, to klasyk, czyli naszyjnik z Apartu, o który bardzo często pytacie, noszę go cały czas, a na uszach mam dzisiaj kolczyki z IS-a. I tak naprawdę, o, nie wzięłam żadnych pierścionków, no ale dobra, tak wygląda moja stylówka dzisiejsza. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Ja bardzo dobrze się w czymś takim czuję i nie mam takiej też potrzeby, żeby przez to, że nie wiem, mam 30 lat, to teraz muszę się super poważnie ubierać. To jest to, w czym się dobrze czuję, to jest to, w czym się czuję komfortowo, a to jest najważniejsze, więc pamiętajcie, żeby ubierać się tak, jak Wy chcecie, a nie jak namawia Was do tego społeczeństwo. Mam też nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Ja bardzo dziękuję marce Cetaphil za możliwość współpracy przy tym filmie. Wszystkie linki, które są potrzebne, będziecie mieć w opisie. A teraz już dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!